5 grudnia. Żywot świętego Saby, Opata. Żył około roku pańskiego 541. W dniu dzisiejszym obchodzi kościół święty pamięć świętego Saby, który słowem i przykładem swoim mnogo dusz niebu zjednał. Urodził się w ziemi świętej, lecz pobożni jego rodzice przenieść się musieli na rozkaz cesarza do Egiptu i oddali syna pod opiekę swego krewnego, Hermiasza. Żona Hermiasza obchodziła się z chłopcem tak srogo, że potajemnie umknął i udał się do wuja swego Grzegorza. Stąd wszczęły się niesnaski między Hermiaszem a Grzegorzem, w których żadnemu nie chodziło o Sabę, lecz o znaczny jego majątek, gdyż każdy z nich chciał nim zarządzać i przytem się wzbogacić. Saba, który lubił pokój i zgodę, pomiarkował, że chciwość wujów jest przyczyną ich sporów, zrzekł się przeto majątku i schronił się do klasztorów Lawinia. Niezadługo zawstydzili się jednak wujowie ze swego postępowania, ofiarowali młodemu sobie zwrot całego majątku i przyrzekli na przyszłość troskliwszą opiekę, byleby z zakonu wystąpił. Młody nowicyjusz, zakosztowawszy jednak słodyczy jarzma Chrystusowego, przeniósł pokój serca nad wszelkie ziemskie dostatki i oświadczył, że murów klasztornych nie opuści. W zakonie starał się wydoskonalić na pobożnego mnicha, zwalczał przeto nieustannie wszelkie porywy zmysłowe. Zajęty pracą w sadzie, spostrzegł pewnego dnia jabłoń pokrytą obfitym owocem. 5 grudnia. Żywot świętego Saby, opata. Żył około roku pańskiego 541. W dniu dzisiejszym obchodzi kościół święty pamięć świętego Saby, który słowem i przykładem swoim mnogo dusz niebu zjednał. Urodził się w ziemi świętej, lecz pobożni jego rodzice przenieść się musieli na rozkaz cesarza do Egiptu i oddali syna pod opiekę swego krewnego, Hermiasza żona Hermiasza obchodziła się z chłopcem tak srogo, że potajemnie umknął i udał się do wuja swego Grzegorza. Stąd wszczęły się niesnaski między Hermiaszem a Grzegorzem, w których żadnemu nie chodziło o Sabę, lecz o znaczny jego majątek, gdyż każdy z nich chciał nim zarządzać i przytem się wzbogacić. Saba, który lubił pokój i zgodę, pomiarkował, że chciwość wujów jest przyczyną ich sporów, zrzekł się przeto majątku i schronił się do klasztorów Lawinia. Niezadługo zawstydzili się jednak wujowie ze swego postępowania, ofiarowali młodemu Sejbi zwrot całego majątku i przyrzekli na przyszłość troskliwszą opiekę, byleby z zakonu wystąpił. Młody nowicyjusz, zakosztowawszy jednak słodyczy jarzma Chrystusowego, przeniósł pokój serca nad wszelkie ziemskie dostatki i oświadczył, ponieważ był silnym i krzepkim, nosił wodę i drzewo dla braci zakonnej i pielęgnował chorych. Był najpokorniejszym i najuczynniejszym pomiędzy zakonnikami, a pierwszym i ostatnim w ćwiczeniach duchownych. Najlepszym dowodem jego zaparcia się i pogard świata było jego spotkanie się z wujami w mieście Aleksandryi. Poznawszy go, namawiali go usilnie, aby porzucił celę zakonną i obiecywali mu złote góry, ale Saba wprost im oświadczył, iż nigdy się do ich życzenia nie przychyli, gdyż wystąpienie z zakonu uważałby za wyparcie się samego Boga. Widząc, że niczego nie dokażą, prosili go, aby przynajmniej zabrał z sobą znaczniejszą kwotę pieniężną. Przyjął on jednak tylko kilka sztuk złota, które po powrocie do klasztoru natychmiast oddał Opatowi. Pozostał też wiernym Panu Bogu, któremu życie swe poświęcił. Odtąd rozpoczął bowiem jak najsurowszy żywot w głębokiej jaskini, którą za radą Eutymiusza obrał sobie za mieszkanie. Zajęciem jego codziennym była modlitwa, post i praca ręczna. Co tydzień wyplatał po pięćdziesiąt koszy i zanosił je do klasztoru, a dziewięć lat przepędził na osobności, niejednokrotnie kuszony od szatana. Potem wybrał sobie jamę na wysokiej górze, u której podnóża płynął strumyk cedron. Z niesłychanym mozołem chodził daleko po wodę i przymocowawszy linę do furty swej jamy, wspinał się po niej pod stromą górę, aby nie wpaść we wodę. Jedyne pożywienie jego stanowiły dzikie korzonki. Nareszcie wytropili go okoliczni wieśniacy i znosili mu w pewne dni chleb, ser i daktyle, powoli zaczęli się koło niego gromadzić i uczniowie, pragnący się doskonalić pod jego przewodem. Saba porobił własną ręką dla nich celki, a wysoko ceniący go patriarcha Jerozolimski wyniósł go na godność zwierzchnika wszystkich pustelników. Wszakże surowa pokuta i ścisła karność, którą zaprowadził pomiędzy uczestnikami życia pustelniczego, nie wszystkim przypadała do smaku. Wielu z nich uknowało spisek i wypowiedziało mu posłuszeństwo. Nie chcąc tedy ludu gorszyć swarami, schronił się święty do pustyni z Cytopolis i osiadł w jaskini, która była schronieniem lwa. Dziki zwierz wrócił około północy i, zastawszy śpiącego pustelnika, pochwycił go kłami lekko za zrąbek habitu, aby go wywlec z jaskini. Ocknąwszy ze snu, nie przeraził się saba widokiem zwierzęcia, lecz rzekł: Stworzenie Boże, jama jest dość obszerną, aby nas obu pomieścić. Spojrzał na niego lew, jakby zdumiony i obróciwszy się odszedł spokojnie, już więcej się nie pokazując. Gdy i tutaj wytropiono jego pobyt i uczniowie gromadnie się koło niego cisnąć zaczęli, puścił się w inne strony i osiadł pod rozłożystym drzewem, którego liście dawało mu zasłonę od słońca i deszczu, a owoc pożywienie. Nieustannie jednak utyskiwał na niesforność i nieposłuszeństwo towarzyszów zakonnych, którzy go wygnali i rad, jakie im dawał, słuchać nie chcieli. Często się też za nich modlił z płaczem, a nareszcie udało mu się zmiękczyć ich zatwardziałe serca. Odtąd żył między nimi, jak ojciec w gronie swych dzieci. Odwiedzał ich od czasu do czasu, zachęcając słowem i własnym przykładem do coraz większego doskonalenia się. Przez cały czas postużył tylko komunią świętą, którą przyjmował dwa razy w tygodniu. Chociaż miał lat 70, żył tylko korzonkami, pijał wodę, prutu koszyki i modlił się we dnie i w nocy. W ten sposób dożył lat 90, pustelni nie opuszczał, z wyjątkiem, gdy chodziło o dobro bliźnich lub kościoła. Krótko przed śmiercią przybył na dwór cesarza Justyniana, aby oczyścić z zarzutów chrześcijan mieszkających w Ziemi Świętej, których przed monarchą oczerniono. Pewnego razu podczas narady z cesarzem wyszedł nagle ze sali, gdyż wybiła godzina tercyi, a święty nie chciał nie zmówić modlitwy. Skoro mu jeden z towarzyszów oświadczył, że tym nagłym wyjściem uchybił cesarzowi, odpowiedział: Cesarz pełni swą powinność, toć i my jej nie zaniedbujmy. Niezadługo wrócił do ulubionej celi, zachorował, znosił straszne bóle z anielską cierpliwością i oddał Bogu ducha dnia 5 grudnia roku pańskiego 532. Nauka moralna z życia świętego Saby podajemy jeszcze następujące wypadki. Gdy Raz szedł nad Jordanem w towarzystwie jednego ze swych uczniów, spotkał urodziwą niewiastę, w którą towarzysz jego oczy wlepił. Święty Saba nie tylko zganił tę niepowściągliwość oczu, ale go od siebie oddalił, wyznaczył mu ostrą pokutę, po której młodzian stał się ostrożniejszym i przywykł mieć oczy więcej na wodzy. Pomiędzy braciszkami w klasztorze był szafarz imieniem Jakub, dający zakonnikom tyle grochu, iż go przejeść nie zdołali, reszty więc nieoszczędny braciszek zwykł był wrzucać we wodę. Spostrzegłszy to Saba, zebrał w jego nieobecności te niedojadki i przyprawiwszy je na zajutrz, zasiadł z owym Jakubem do stołu, a częstując go, zapytał jak mu smakuje. Na co tenże odpowiedział, iż nigdy nie jadł smaczniejszej potrawy. Wtedy począł Saba ganić jego rozrzutność i marnotrawstwo, wyrzucając mu, iż marnuje to, czym by się nie jeden zgłodniały mógł pożywić. Zarazem przypomniał mu słowa apostoła, kto domu swego sprawować nie umie, jakże może rządzić kościołem. Modlitwa. Boże, który w Świętym Sabie, Opacie, wzór nam przedstawiasz ścisłej wierności w służbie Twojej, daj nam za jego pośrednictwem i przykładem, pokornie cię prosimy, żadnymi troskami ziemskimi od wiernej ci służby nigdy się nie odrywać. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który króluje w niebie i na ziemi. Amen. Drodzy słuchacze, niebawem święto świętego Mikołaja. Sprawmy, aby w tym roku, w naszych rodzinach i naszym otoczeniu, nie świętowano komercyjnego dnia nazywanego Mikołajkami. Sprawmy, aby przybliżyć tym, którym możemy, postać tegoż wielkiego świętego, jakim był prawdziwy święty Mikołaj. Na naszym kanale oczywiście znajdziecie żywot świętego Mikołaja, który będzie opublikowany 6 grudnia. Ale już teraz zachęcamy do słuchania piosenki o prawdziwym świętym Mikołaju, którą w szczególności polecamy puszczać naszym małym pociechom. Jesteś tatą, mamą, dziadkiem czy babcią, a może wychowawcą w przedszkolu, szkole czy w innych miejscach. Dzięki dawaniu innym dobrych treści masz realny wpływ na zmiany w ich życiu. Jeżeli macie jeszcze jakieś wartościowe treści o prawdziwym świętym Mikołaju, to dodajcie je w komentarzu. Link do piosenki znajdziesz w opisie filmu lub w karcie w prawym górnym rogu, która powinna się właśnie wyświetlać. Jeżeli masz taką możliwość, to zachęcamy do przekazania jałmużny na rozwój nauk katolickich. Za każdego darczyńcę odprawiana jest Msza Święta. Zapisz się do nauk i otrzymuj od nas wiadomości z codziennymi odcinkami. Wszystkie linki do zapisania się i przekazania jałmużny znajdziesz w opisie filmu. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.